Nazywam się Maciej Dębski, jestem z wykształcenia socjologiem, prezesem Fundacji Dbam o Mój Zasięg, tatą Idy i Antosia. Mam dla Państwa kilka pomysłów, bardzo prostych, które wdrożone przez Państwa w domu mogą poprawić poziom higieny cyfrowej. Żeby te pomysły zadziałały, proszę pamiętać, że to nie chodzi o to, żeby tylko dzieci te moje pomysły wdrożyły, ale super by było, aby każdy z rodziców dołączył się do tego, co zaproponuję. Jeżeli dziecko będzie widziało, że rodzice też dbają o higienę cyfrową, że to nie jest tylko pomysł dla dziecka, a rodzice, przepraszam za sformułowanie, huzia na juzia, bez kontroli cały czas w mediach społecznościowych, w grach, w internecie, z telefonem w ręku, no to jeżeli dziecko będzie widziało takie zachowania, to cokolwiek bym Państwu nie powiedział, będzie miało taką mniejszą siłę rażenia. Po pierwsze, kontrola czasu. Dzisiaj każdy smartfon, jest mnóstwo aplikacji, każdy tablet, komputer jest wyposażony w specjalne aplikacje, które pokazują, ile czasu spędzamy w sieci. Nie wyobrażam sobie, kiedy dziecko, w szczególności kiedy jest małe, że ono, to dziecko, nie ma kontroli czasu, kontroli internetu, może kontroli rodzicielskiej. W pierwszych latach ona się super sprawdza. Potem oczywiście każdy 12, 13, 14-latek sobie z tą kontrolą rodzicielską doskonale poradzi i ją obejdzie. Ale nie tylko kontrola czasu, ilości czasu, ale również jakości czasu. I to jest pierwsza rzecz. Dwa. Trzeba umiejętnie zarządzić przestrzenią, w której znajdują się nowe technologie. To jest bardzo proste. Jeżeli przywiązuje mnie telefon i ja ciągle na niego patrzę, oczywiście nie przywiązuje mnie sam telefon, tylko przywiązują mnie różnego rodzaju aplikacje, które są w tym telefonie i te wszystkie powiadomienia, które są tak tworzone, żeby wyzwolić w naszym mózgu ten taki wyrzut dopaminy, no to super rozwiązaniem będzie stworzenie miejsca w domu, może zbudowanie wspólnie skrzyneczki albo jakiegoś innego gadżetu, gdzie wszyscy jak przychodzą do domu ze szkoły czy z pracy odkładają swój telefon. Nie trzeba z nim chodzić wszędzie. Można go odłożyć, jak ktoś zadzwoni, napisze, można zawsze podejść. Osoby, które nadużywają nowych technologii, proponuję im kupić krokomierz, bo z początku będą cały czas łaziły do tych telefonów, ale z czasem przyjdzie taka refleksja, że może niekoniecznie teraz, może później i nie będę tak przerywał wszystkich swoich działań, żeby szybko wskoczyć do tej skrzyneczki. Czyli zarządzanie przestrzenią. 3. Cyfrowy detoks.
Cyfrowy detoks, czyli świadome odłożenie wszystkich nowych technologii na jakiś ustalony czas, jest dzisiaj jedną z metod terapeutycznych. Więc umówienie się, że raz w miesiącu albo raz na 2 miesiące wspólnie z rodzicami, a jak rodzice nie chcą, to może same dzieciaki, odkładają świadomie wszelkie nowe technologie na 2 godziny, na 3 godziny, może na dzień, w zależności jak bardzo jesteśmy przywiązani do nowych technologii. Znam osoby, dla których godzinę bycia bez jakiegokolwiek urządzenia mobilnego jest katastrofą. Cyfrowy detoks powoli pozwoli nam oczyścić trochę mózg. Nasz mózg jest trochę jak śmietnik. Jeżeli w niego napchamy mnóstwo rzeczy, no to nie dziwmy się, że mamy problem z koncentracją. Więc cyfrowy detoks pozwoli nam uwolnić się troszkę od tego nadmiaru informacji, od tego, co specjaliści mówią information overload syndrome, syndrom przeładowania informacji. Kolejna rzecz, którą możemy robić, to relaks, odpoczynek, ale bez nowych technologii. Takie sufitowanie, takie nudzenie się świadome, 5, 10, 15, 20 minut. Tu nie chodzi o to, ja oczywiście też czasem przychodzę z pracy i włączam telewizor, włączam różnego rodzaju platformy streamingowe. Mamy mnóstwo teraz tego na rynku, ale proszę mi uwierzyć, nasz mózg nie odpoczywa, kiedy właśnie takie seriale czy filmy sobie zapodamy. Przypominam, i to widać też w szkoleniach, które prowadzimy, że kiedy pytamy się, ej, słuchajcie, a ktoś z was, mówimy o uczniach drugiej, trzeciej, czwartej klasy szkoły podstawowej, kto z was obejrzał 10 odcinków serialu ciągiem, no to jest las rąk. Mózg wtedy nie odpoczywa. Praktycznie nasz mózg odpoczywa wówczas tylko wtedy, kiedy dobrze śpimy. Więc odpoczynek przy platformach streamingowych to jest oksymoron. To się nie wydarzy. Kolejna rzecz, którą możemy zrobić, to przede wszystkim zadbanie o sen. Godzinę, dwie przed zaśnięciem powinniśmy odłożyć wszystkie nowe technologie. Powinniśmy przygotowywać mózg do spania. To może być trudne, ale polecam, żeby wyprowadzić w ogóle wszystkie nowe technologie z sypialni. Sypialnia, łóżko, strefa snu nie powinna mieć dostępu do sieci. Przypominam, że jeżeli doprowadzimy do sytuacji, że dziecko będzie ciągle korzystało z nowych technologii, również jak się przebudzi i będzie z nich korzystało, jedna osoba zobaczy godzinę, druga posiedzi trochę w sieci, a trzeci do piątej, do szóstej będzie w internecie. To jak takie dziecko pójdzie na 8 rano na matematykę, to jakkolwiek by się nauczyciel nie starał, dziecko złapie do głowy jedynie 12, 13, 15% tego, co mówi nauczyciel. A jak się dziecko wyśpi, na start dziecko złapie 60%. Więc do wyboru. No i bardzo ważna rzecz, kolejna, jeżeli chodzi o higienę cyfrową, no to jest dbanie o relacje. Relacje są najważniejszym czynnikiem chroniącym nas przed jakimkolwiek wejściem w problem, więc musimy dbać o te relacje, ale nie relacje interface to interface, ale właśnie relacje takie zawiązywane twarzą w twarz. I ostatnia rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to wykonywanie różnego rodzaju ćwiczeń, które podnoszą plastyczność naszego mózgu. Wycinanki, wykreślanki, sudoku, państwa miasta, statki, gry planszowe, sport. Wszystko to będzie analogowo robione, będzie z korzyścią dla naszego mózgu. Zresztą dodam jeszcze jedną ostatnią rzecz, a mianowicie dobrym pomysłem na podniesienie poziomu higieny cyfrowej jest w ogóle posiadanie pasji, hobby, zainteresowania. Wiele dzieciaków tego nie ma. Oczywiście to też nie spada z kosmosu jak osoby uzależnione. Jeżeli jedynym dostępnym dla dziecka światem będzie świat cyfrowy, no to niestety każdą wolną chwilę będzie spędzać w sieci. A my mówimy o tym, że my tego nie chcemy. Oczywiście tych pomysłów na to, co możemy zrobić z higieną cyfrową, jest mnóstwo, ale myślę, że te, które dzisiaj wymieniłem dla Państwa, są tak naprawdę po wyłączeniu naszego programu możliwe do zastosowania, ale mam bardzo dużą prośbę, angażujcie się również, szanowni rodzice, w to również, żeby nie było tak, że dziecko będzie się z tym zmagało, a państwo niekoniecznie. W następnym odcinku poruszymy bardzo ważny problem, a mianowicie problem, po czym poznać, że uzależniamy się od nowych technologii.